A nie byłam wobec ciebie lojalna, lojalna w hotelu?
No, w hotelu byłaś, tak, tak, tak.
A po hotelu nie byłam.
Byłaś.
Ciężko to ci przez gardło przeszło, widzę.
Life is brutal. Ciao kochani, zapraszam Was do oglądania już Pandorę po finale. Będzie grubo i już ostatni raz widzimy się tutaj w takim składzie. Także oglądajcie, będzie się działo.
Wszystkie odcinki szóstego sezonu możecie oglądać na playerze.
Pamiętajcie o lajkach, komentarzu i subskrypcji.
Do Mikołaja.
Dawaj.
Gdzie zostawiłeś jaja, zanim wszedłeś do programu? Dlaczego dawałeś nadzieję każdej dziewczyny?
Czy ja dawałem nadzieję jakoś specjalnie? Czy się starałem?
Czekaj, czekaj, najpierw gdzie zostawiłeś jaja? Bo to mnie, to mnie interesuje.
Dobra, gdzie zostawiłem jaja?
Zostawiłeś?
Tam, słuchaj.
Poszukać. Bydgoszczy!
Poczekaj.
Bydgoszczy!
Dobra, zacznijmy od tego, gdzie zostawiłem jaja, a w zasadzie gdzie, gdzie one zawsze, gdzie one są, tam gdzie zawsze były, czyli w bezpiecznym miejscu.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, czy tam są. Ja do tej pory nie wiem, więc ja się
Wiesz, wiesz.
Jezu, pierwsze pytanie takie grube, co dalej?
nie...
Przecież byłaś ze mną w szafie.
O.
Nie uważam, żebym dawał jakoś specjalnie nadzieję. Wiadomo, że trochę czasami podkręcałem, no bo to jest jednak gra. Chciałem mieć pewny grunt.
No.
No nie ukrywam, że mieć kilka opcji,
Gdzie, czy...
No.
Aha, czyli nie byłeś pewny mnie, jak byliśmy razem w parze?
w cudzysłowie. Jak byłem z tobą, to chyba już nie grałem tak, żeby mieć gdzieś jeszcze jakieś e, opcje. To już raczej były stare tematy, które się utrzymywały, nie?
To grałeś, grałeś jak była Hania? Szukałeś kilku opcji? Bo po Hani od razu była Monika.
No zdecydowanie.
A powiedziałeś, że...
Jak, jak grałem z Hanią, jak byłem w, w, z Hanią w parze, no to już jak się zaczęło być, jak zaczęło być gorąco między nami, gdzie były te awantury i tak dalej, no to gdzieś tam chciałem ją jeszcze naprawiać, ale też już na boku
To do kogo wtedy grałeś?
Miki, ale szczerze powiem ci, że kiedy, wiesz, była ta sytuacja z Angeliką i tak dalej, to wtedy już wiedziałem, nie, że ty tam trochę, tam trochę.
starałem się. No. No.
Player recognize a player, man.
No, to był Hotel Paradise, no kurczę, tam było trzeba sobie robić grunt, nie? Właśnie.
Ale jak byliśmy już razem w parze, to już nie robiłeś nigdzie gruntu.
Nie, nie, wydaje mi się, że nie. Z tego co pamiętam, to nie.
Okej.
Zdecydowanie nie. Już byłem pewny ciebie w stu procentach.
Tam do Klaudii, że jest najpiękniejsza też nie.
Tak, właśnie, że jest najpiękniejsza tutaj.
Do Eldursi mówiłeś coś.
Nie, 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 nie do Klaudii, Eldursi, do naszej.
Daję wiesz.
Ale, ale co, a co?
Nie oglądasz, to nie wiem, czy, czy cię uświadomić, czy nie.
Whose side are you? Whose side are you on? Whose side are you on?
No to było gdzieś pod,
A pod wpływem to się nie liczy.
pod wpływem alkoholu, gdzieś po imprezie i, i też, kurczę, mieliśmy,
Pewnie.
Gabi w usta też pocałowałeś?
mieliśmy jasną sytuację, Monika, tak? My byliśmy przyjaciółmi, mówiliśmy to sobie cały czas.
For fun.
Ale tu nie chodzi o to, tylko o to, jaki ty dajesz znak innym ludziom, że robisz sobie właśnie grunt, bo Klaudia jakby była, wiesz, o, to może ja spróbuję do Mikiego i nagle, wiesz, i ona wtedy też się trochę na, jeżeli byś, wiesz o co chodzi.
No dobra, czyli masz, przy, przytoczyłaś jedną sytuację, gdzie faktycznie robiłem sobie grunt, będąc z tobą w parze.
No tak mi się teraz przypomniało to, no.
Okej, dobra. No to gratulacje.
Dobra, lecimy dalej.
Do Grzesia. Jak wygląda wasza relacja z Magdą po programie? Trzymacie się za rękę, czy się nie trzymacie?
To chodź, Madziu, tutaj do mnie bliżej.
O.
No, jak wygląda nasza relacja po programie? No było tak, że przez jakiś czas nie mieliśmy ze sobą kontaktu. Byłem też troszeczkę na Madzie zły i zdenerwowany.
Zły.
Sytuacja tak się potoczyła, że po naszej wielkiej imprezie paradajsowej gdzieś tam ten kontakt żeśmy z, ze sobą ponownie tak zaczęliśmy z powrotem go kontynuować.
Rozmawialiśmy na pewno dużo, przegadaliśmy.
Na daną chwilę, co jest, to w sumie ciężko mi jest się wypowiedzieć. Po prostu zobaczymy, czas pokaże, a każdy, kto jest zainteresowany, może oczywiście śledzić nas na Instagramie i patrzeć, jak ta relacja się rozwija.
Dokładnie.
Więc no... <clears throat>
Reklama.
A podaj, podaj.
Jakie tu jeszcze Instagramy nasze będą?
Kto się tego marketingu uczył, Grzesiu, co?
Tak, tutaj będzie podany mój
A z marketingu.
A tutaj mój.
Instagram, a tutaj Madzi. Do Dave'a. Czemu nie jesteście z Angeliką razem po programie?
Bardzo dobre pytanie. Nie wiem, czy mogę tu poruszać przede wszystkim, nie? Bo nie chcę, żeby był hejt na Angelikę i tak dalej, ale były pewne rzeczy, które... Powiem tak, że mamy inny punkt widzenia na pewne rzeczy. No i tak się wydarzyło i to jest życie. You know, life is brutal sometimes.
A myślisz, że jakbyś powiedział, to by był hejt na Angelikę?
Mm. No wiesz, ja jak, te, jak teraz widzę, nie, że ludzie odebrają mnie, tam wiesz, każdego z nas, wiesz, w taki sposób, nie? Znaczy, mi się wydaje, że jak, no, że ben, może być z tego dymy, nie? Ja tego nie chcę, także do Magdy. Czy uważasz, że kręcenie z trzema facetami jednocześnie jest okej? Uuu, player.
Powiem tak, z Adamem byłam jedną noc tylko w parze, jeden dzień. Spodobał mi się już też w sumie na początku Adam, jako, jak najbardziej mnie przyjął do programu. Gdzieś tam prowadzał mnie, rozmawialiśmy, przyjął mnie po prostu miło do programu. No ale też mieliśmy krótki czas. Już później Adam odpadł po jednym dniu tak naprawdę naszej relacji. Później wszedł Marek. Też byłam taką na, na, na głęboką wodę byłam od razu postawiona, bo musiałam, nie znałam w ogóle go tak naprawdę. On wszedł, poznaliśmy go dopiero, musiałam już być z nim w parze i, i z nim spać. No ale z Markiem nie było czegoś takiego jak na przykład z Grzesiem, czy jak nie wiem, w rozmowie, czy jak spaliśmy ze sobą.
Chemia, nie?
Taka chemia po prostu, nie? A z Dawidem, proszę?
A jakby Adam nie odpadł? Jakby Adam nie odpadł?
Chyba jesteś zazdrosna.
Nie wiem, co by było, jakby Adam nie odpadł.
Pytam.
Nie jestem w stanie powiedzieć, co by było, gdyby. No a z Dawidem miałam cały czas takie same relacje, chyba gdzieś tam, tak jak tutaj już rozmawialiśmy wcześniej, e, może gdzieś tam były jakieś ruchy takie z jego strony, bo nie wiem, no ale to była taka relacja moim zdaniem cały czas na takim samym etapie.
Czy się poznaliście potem?
Nic tam nie ruszało później już w żadną inną stronę, tylko... Do Moniki. Nie czujesz się żałośnie oglądając siebie, jak zabiegasz o względy Mikołaja?
Mm, no, czuję czasami cringe. Ten cringe jest czasami gruby i, <laughs> i się przyznaję do tego. Ale i to jest Monia, no nie mogę siebie winić za to, co czuję, nie mogę winić siebie za to, co w tamtym momencie chciałam zrobić, co serce mi podpowiadało.
Takie są emocje w hotelu, nie? Też.
Tak się czuję, jakbym miała piętnaście lat, więc w sumie fajnie mnie przeniosło to do takich, wiecie, jak jest takich cringe'owych momentów w szkole. Do Angeliki.
Mhm.
Ach. Czy żałujesz seksu z Davidem w programie?
O, to ja nie widziałem, że tam coś było działane.
Ja też nie.
A było?
Ty mi powiedz.
Tak działałeś, Angelika nawet nie wiedziała kiedy.
Ta.
Szy szybka piłka, nie? <laughs> Dobra, mów.
Chcę powiedzieć, że były między nami zbliżenia różne. Nie będziemy, bo, bo każdy, kto jest dorosły, wie, jakie zbli- do jakich zbliżeń może dojść między dwojgiem
Okej, różne.
Przepraszam, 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 bo tu jest jednak ja się pomyliłam, co rzadko mi się zdarza.
w hotelu.
Czy żałujesz seksu z Davidem po programie? Przepraszam.
Ojej, a to zmienia postać rzeczy. <laughs> Oni już się wysprzęglili.
Ale...
This is crazy! Po programie, nie.
I się przyznali już, no.
Nie żałujesz. No i krótkie, koniec.
Absolutnie. Do Mikołaja. Nie widziałeś zainteresowania ze strony Moniki, czy wolałeś udawać, że tego nie widzisz, by dojść z nią na spokojnie do finału?
E, widziałem zainteresowanie ze strony Moniki, ale powiem wam uczciwie, że jak oglądałem odcinki, to widziałem je tak z dziesięć razy większe. W sensie teraz widziałem, co Monika mówiła reporterkom na, setka, na setkach, e, co mówiła też innym uczestnikom, jak reagowała na dane sytuacje. Tego nie widziałem w programie. Do Grzesia. Czy poznałeś nowego chłopaka Magdy?
Oj.
O, grubo.
Grubo.
Yeah.
Ty masz chłopaka w ogóle?
Nie, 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 nie miałem takiej okazji, zarezerwowałem stolik, no niestety się nie udało, nie, nie stawili się, ale wtedy zjadłem akurat kolację ze swoimi przyjaciółmi, bo akurat ich spotkałem. Mam nadzieję, że może jeszcze taka będzie okazja, gdzie poznam. Do Dave'a. Dlaczego nie byłeś zazdrosny o Grzesia, który często obściskiwał się z Angeliką i dawał jej buziaki? Co sprawiło, że tylko w Mikołaju widziałeś takie zagrożenia?
Jeszcze po stópkach
No.
No, fajne pytanie.
mnie smyrał.
No, no. Bo wiesz, od Grześka od razu to wiesz czuć, bo na przykład jak powiedziałem, nie, ci, że widać od ciebie, że wiesz, tam ty okazujesz jakieś tam ruchy do dziewczyn, tam trochę, tam trochę.
Dawaj.
No.
U Grześka to było zupełnie trochę inaczej i widziałem, że też... E, e,
Dobra, mów.
Ja też chcę powiedzieć zaraz.
dobra, nie, ja chcę tak usiąść, żeby cię widzieć, nie, bo tu robisz różne takie, ten, nie? I czułem od Grześka taki, że to jest bardziej, wiesz, taki przyjacielskie, przyjaciel...
Nie czułeś w nim zagrożenia. We mnie czułeś.
Nie, chodzi, nie, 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 że zagrożenie, bo zobacz, ty tak mm, robiłeś takie ruchy, nie, do kobiet, bo my wiemy, jak my to robimy, nie? When it's like sexual magnetism and this and that, you look in the eyes, like don't, don't lie, we know what's up, huh? Tam trochę, tam trochę, ale od Grześka tego nigdy nie czułem.
No.
Chodziło o takie wewnętrzne uczucie, nie? Bo to widać, nie? Kiedy patrzysz, kiedy, ko, wiesz, kokietujesz tam z kobietą i tak dalej.
A może się bałeś bardziej o Angelikę, że ona jest bardziej zainteresowana na przykład
Ale to nie, nie, chwila. Ale
Łatwa, czy co?
y, rozmową ze mną niż z Grzesiem na przykład, że
chwila, ja, ja, ja bym... Ale ja bym, nie,
Słucham?
inaczej na to reaguje.
nie, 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 stop.
Nie, nie, jak my wiadomo co.
Ja bym chciał też jeszcze pewną rzecz sprostować, że my z Dave'em
Powtórz.
Co powtórzyć?
mieliśmy, my mieliśmy też na taką relację między sobą
No powtórz to słowo.
Mhm.
i my jesteśmy bardzo zasadowymi osobami i on dobrze wie, że zarówno ja bym na nic nie pozwolił, żeby nie doszło między mną a Angeliką, tak samo i z drugiej strony.
Tak. No. No.
My po prostu...
A ja tu nie mam zdania, tak? <laughs>
No powiedz, powiedz, powiedz.
Nie, tu chodzi po prostu, że my mamy takie zasady i że no, jeśli coś by się takiego działo...
Okej.
Chodzi, chodzi...
Czyli jakby jak kobieta ma zasady, to też to, to, to i tak trzeba się czepiać.
No właśnie, no
Nie,
Drugiej strony.
właśnie. Bo patrz, bo
nie.
Nie, ale tu nie,
Jeżeli ja
to też, to
ale...
mam zasady, że nie,
też wygląda na to, że ty nie
Ale, ale to nie
to nie.
byłeś pewny, wystarczająco pewny Angeliki.
chodzi... Ale nie.
I nawet jeżeli facet do mnie by robił ruchy, to jeżeli ja mówię nie, to to znaczy nie.
Dobre pytanie, Mikołaj.
Ale poczekaj chwilkę.
Dobra, Mikołaj.
Ja ci mówię, jak to wygląda z naszej strony.
Y...
Tak.
Czyli jeśli on ma do mnie zaufanie i wiedział, że ja bym nic takiego nie odkręcił, to tak samo to działa w drugą stronę.
Ale stary, ale...
A kwestia już twojego zaufania to jest już między tobą a nim.
Na jakiej podstawie miałby stwierdzić, że ja bym na przykład był w stanie odbić tobie Angelikę? Na jakiej podstawie? Czy w hotelu dałem ci do tego powody, żebyś tak myślał? Czy chodziło ci bardziej o to, że Angelika jest na przykład bardziej zainteresowana tą rozmową ze mną i czuje zagrożenie, że ona mogłaby
Nie.
A byłam?
tobie to zrobić?
Ja nie wiem, była?
No a by...
No właśnie nie wiem.
Ej, sorry, ale z tobą spędzałam trzy czwarte czasu w hotelu.
No właśnie.
No nie była, no dobra. From the side of Angelika, because I start speaking uh, bad Polish, from the start of Angelika I didn't feel this, you know, like, but sometimes zawsze miał z tyłu głowy, nie, że Angelika, wiem, że ona ma kolegów też z hotelu i oglądała cały czas hotel i wiesz, zawsze miałem to z tyłu głowy, może się wkręciłem, tak naprawdę się wkręciłem, ale nie, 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 miałem coś takiego w głowie, że
Że ma dużo kolegów.
Ciekawe, bo nie znam.
może, że może jednak ona gra, nie?
A ty nie masz koleżanek z hotelu?
Okej.
Ale nie chodzi teraz o koleżanki. Widziałem to, że ty oglądałaś hotel cały czas i tak dalej.
Nie, nie, nie rozmawiaj, powiedziałam ci, ile oglądam.
Mogę skończyć, proszę.
Nie, nie możesz.
W domu to dokończycie. <laughs>
Do Angeliki. Ja, y, jak twoja i Dawida relacja wygląda po programie?
Nie ma jej.
To znaczy jakaś jest, czy nie ma?
Nie, nie mamy kontaktu.
No, nie ma, nie mamy kontaktu w ogóle. Do Moniki.
Tak.
E, dlaczego pozwalałaś Mikołajowi na wykorzystanie siebie do swoich celów? Czy to też była z twojej strony gra i liczył się tylko finał? No.
Sparowaliśmy się w trakcie, równie, równo w połowie programu i już tak było super, tak.
Uratowałem cię.
Mikołaj uratował mnie, kiedy już było blisko, żebym opuściła hotel. Więc nie ma tutaj mowy o wykorzystywaniu, jeżeli tak, to o obopólnym i na to ja się zgadzałam świadomie i byłam tego świadoma, bo oczywiście jak każdy chciałam zajść jak najdalej i nie chciałam odpadać przy jakiejś pierwszej, lepszej konkurencji, a naprawdę Mik jest bardzo dobrym przyjacielem i bardzo dobrze się rozumieliśmy i nawet nie, nie przy, przez chwilę nie przyszło mi do głowy, że mogłabym zmienić partnera, więc no nie. Do Magdy. Nie jesteś zła na Dawida i Marka, że wkręcili ci, że Grzesiu nie czekał na twój powrót?
Nie jestem zła, bo gdzieś tam też każdy miał prawo wypowiedzieć swoje zdanie. Jak to widział wtedy. Teraz są pokazane wszystkie sytuacje już troszkę inaczej, więc y, teraz też mogę inaczej już po prostu myśleć.
Mm.
Wtedy po prostu byłam taka niepewna całe, całej tej relacji, jak wróciłam, bo nie wiedziałam tak naprawdę, co się działo, bo nie, skąd miałam wiedzieć. Nie wiedziałam nic naprawdę, co tak naprawdę co się działo. Nie wiedziałam, czy w ogóle Grzesiu tam będzie, nic tak naprawdę nie wiedziałam.
Mhm.
Nie no, nie jestem zła. Do Grzesia. Czy czułeś się narzędziem wykorzystanym, wykorzystanym przez Magdę?
Narzędzie? To.
Tak, tak się czułem.
To.
Tak się czułem i sam o tym powiedziałem, że czuję się jako narzędzie wykorzystane do tego, żeby dojść do finału. Do Mikołaja.
No, no.
Jak wiertarka.
Nie chciałeś rzucić kulą, skoro i tak nie czułeś nic do Moniki?
Ech. Znaczy, to nie było tak, że ja nic nie czułem do Moniki. Mieliśmy...
No dobra, to chodzi po prostu, czy chciałeś mi rzucić kulą, wiesz.
Jezu. No, ale mieliśmy więź ogromną i ja byłem po pierwsze pewny bardzo Moniki w hotelu, bardzo. I wiedziałem, że jak sobie coś ustaliliśmy przed e, finałem, że nie rzucamy, że idziemy do końca, to tak będzie.
To tak będzie.
A jeżeli by było inaczej, no to bym się zawiódł zwyczajnie, więc na pewno nie myślałem o tym.
To nie wiem, czy, czy będzie takie pytanie do mnie, ale też mogę powiedzieć, że nie, ani razu nie myślałam, żeby rzucić kulą. Byliśmy jedyną parą, która była od samego początku programu, więc y, obydwoje zasłużyliśmy na to.
Tak jest. Do Dave'a. Dlaczego zarzuciłeś Mikołajowi rasizm?
No zobaczcie, u mnie w kraju mówią e, gość, albo ja znam, że obcy to jest e, obcy, wiesz, człowiek, nie?
No też czaiłem. Zrozumiałem to, no.
I, i gość to jest taki, nie wiem, jak to wytłumaczyć, like a, mm,
Wiem, wiem. Gość to
Ktoś obcy po prostu.
Outsider, outsider.
jest obcy, gość.
yeah, yeah, yeah.
Gość w, w domu, nie?
Ale obcy is like outsider, you know. Była taka sytuacja, nie, że ty coś powiedziałeś, nie?
Do Grzesia.
A,
Co ty robisz?
Tak, bo on się
ale,
Ja powiedziałem tak, co ty robisz, gościu chyba, czy coś w tym stylu.
zbek, on się zbeknął. Idę od ciebie, gościu.
Idę od ciebie,
ale, ale
Tak, idę od ciebie, gościu.
gościu.
wiesz, tam było tak, że wiesz, ty robisz ruch, tak.
I akurat przeszedłem za ciebie.
I ja przez to, wiesz, że my nie gadaliśmy cały dzień, wiesz, że było napięcie, to to odebrałem w taki sposób, nie, i to bardziej mi się nie podobało i na, nawet na setce mówiłem, że ja bardzo chcę, żeby ta sytuacja była w telewizji, bo ja chcę wiedzieć, o co chodziło, nie?
Mm.
Mhm.
Ale teraz jest luz, wszystko wyjaśnione, no i...
Okazało się, że mówiłem prawdę. <laughs>
No, no.
Tak.
Do Moniki i twoja ulubiona. Dlaczego przyszłaś do programu, li, liczyli się tylko pieniądze?
A, to już tak jak mówiliśmy. Nie, nawet jakby nie było żadnej wygranej w tym programie, a byłyby konkurencje i wylot do tropikalnego kraju, to tak samo bym się zgłosiła, czy by była nagroda, czy nie. Do Angeliki teraz. Czy wartości, którymi kieruje się David, odpowiadałyby Ci na co dzień?
Nie, no powiedz to takie, jak jest, nie? Już po programie.
Był inny świat.
Dajcie mi chwilę. Szczerze. I tak, i nie. Bo jest wiele rzeczy, które nas poróżniły po programie. Um, mm, tak, ale i tak uważałam, że jakbyśmy chcieli, to byśmy mogli się dogadać.
I sytuacji też. Mhm.
Ale to jest moja opinia.
Jak byłem w hotelu, zawsze byłem do ciebie lojalny i tak dalej. I wydaje mi się, że ty te samo, tak samo masz, nie? Że jakby chciało być w związku, czyli...
A nie byłam wobec ciebie lojalna, lojalna w hotelu?
No, w hotelu byłeś, tak, tak, tak.
A po hotelu nie byłam.
Byłeś.
Ciężko to ci przez gardło przeszło, widzę.
Life is brutal.
Mhm, and full of zasadzkas.
Exactly.
Proszę, the last one.
Mhm.
Do Magdy. Czy chciałaś rzucić kulą po tym, czego dowiedziałaś się o tym, co zrobił Grzesiek pod twoją nieobecność?
Żeby rzucić kulą raczej nie, bo też byłam zdania tego i tak ty czułeś, że chciałam to zrobić, to ja absolutnie o tym nie myślałam, że dobra, idę i rzucę kulą jak coś.
A mogę coś tylko powiedzieć?
No.
Bo jak była sytuacja na lotnisku już po finale i ty byłaś z Klaudią w łazience i Zolą, to powiedziałaś, że chciałaś rzucić kulą.
Tak, ale wtedy my się śmialiśmy. Ja byłam też na ciebie zła, byliśmy pokłóceni tak naprawdę po całym tym wieczorze, który mieliśmy przed wylotem i...
Mm. To dlaczego jak gadałem z tobą przez telefon dwa tygodnie temu, to powiedziałaś mi, że ty nic takiego nie powiedziałaś, a teraz mówisz, że powiedziałaś?
No bo to były jakieś żarty, ale nie powiedziałam, że tak, żałuję, że na przykład i, i chciałabym rzucić kulą, że żałuję, że tego nie, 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 nie miałam takiej możliwości, ale że po prostu mówiłam inaczej.
Mhm. Mogę już stąd wyjść?
Kochani, to była ostatnia Pandora, ostatnie nasze spotkanie w takim gronie. Hotel Paradise już się skończył, ale wy zostańcie z nami i śledźcie nasze poczynania po programie.
Nie zapomnijcie koniecznie obserwować nas na Instagramie, żebyście widzieli, jak nasze życie po programie przebiega.
Pamiętajcie, że cały czas nasz sezon będzie właśnie na playerze, także zawsze możecie nas tam oglądać.
Bez was to nie ma hotelu, także trzymajcie się tego, oglądajcie, bo zawsze tam jest grubo, nie?
Działamy!
Działamy! Brawo!